Dzień dobry Państwu, otwieram 74. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Witam Państwa radnych i witam Panią Skarbnik. No niestety Pan Burmistrz dzisiaj nie mógł do nas dołączyć, ponieważ pilny wyjazd do Kielc, więc dzisiaj będziemy sami procedować bez Pana Burmistrza. Przechodzimy do kolejnego punktu obrad, jakim jest sprawdzenie obecności i stwierdzenie prawomocności obrad. W tym celu proszę obecnych radnych o wciśnięcie na terminalach niebieskiego przycisku. Dziękuję. Obecnych mamy 13 radnych, dwóch radnych nieobecnych. Stwierdzam, że Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. Kolejnym punktem obrad jest zatwierdzenie porządku obrad dzisiejszej sesji, który otrzymaliście Państwo wraz z projektami dwóch uchwał. Czy są jakieś uwagi co do porządku obrad? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania nad porządkiem obrad. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad dzisiejszej sesji? Proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw czerwony, kto się wstrzymał żółty. Zagłosowało 13 radnych. Stwierdzam, że porządek sesji został przyjęty. Przechodzimy do głosowania nad projektami uchwał. Pierwsza z nich jest uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2023-2033. Proszę Panią Skarbnik o czytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 74 przez 429 Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 21 grudnia 2023 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Wiślica na lata 2023-2033. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2023 roku pozycja 40 ze zmianami oraz artykuł 226 ustawy z dnia 29 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2023 roku pozycja 1270 ze zmianami Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf 1.
W uchwale nr 64/367 z dnia 30 stycznia 2023 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wiślica na lata 2023-2033, zwanej dalej prognozą finansową, wprowadza się następujące zmiany. 1. Załącznik nr 1 do prognozy finansowej. Wieloletnia prognoza finansowa otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. 2. Załącznik nr 2 do prognozy finansowej. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Objaśnienia przyjętych wartości stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. I paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 13 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu piątego, do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Wiślica na 2023 rok. Proszę Panią Skarbnik, Panią Hannę Sokołowską o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 74/430 Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 21 grudnia 2023 roku w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Wiślica na 2023 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 40 oraz artykuł 211, 212, 235, 236 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, tekst jednolity Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 1270 z późniejszymi zmianami, Rada Miejska Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. W uchwale Rady Miejskiej Wiślica nr 64/368 z dnia 30 stycznia 2023 roku w sprawie uchwalenia budżetu na 2023 rok wprowadza się następujące zmiany. 1. Dokonują się zmiany dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. 2. Dokonuje się zmiany wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Załącznik limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w 2023 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. 4.
Załącznik. Zadania inwestycyjne roczne w 2023 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. I paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Dziękuję.
Dziękuję, Pani Skarbnik. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 13 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać dzisiaj głos, zapytać, interpelacje, wolne wnioski? Nie widzę. Jeżeli nie ma więcej wniosków i zapytań, zamykam 74. Nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Dziękuję Państwu za udział w sesji.